Siemano ludziska, z tej strony Kebab, mam dla was Moaba z PS3, mojego pierwszego w życiu, ale za chwilę o tym powiem. Jest to Moab z Strikera, używałem do niego powiększonych magazynków, obrażenia. Akurat sobie ustaliłem, że chcę wbić go złotego i jak już wbiję złotego, to nie będę z nim grać. Miałem akurat 30 level do tej broni. Perki, jakie używałem, to... O! Jeszcze miałem kamuflaż jesienny, ale to nie jest za bardzo potrzebne do mówienia. Używałem perków padlinożercy, bezkompromisowego i pewnej ręki. Jak widzicie, grałem na szturmie, co w ogóle jest bardzo dziwne, bo cały czas jak grałem ze Strikerem, to przez cały dzień grałem tylko ze szturmem. Miałem właśnie ten sam skład tych szturmu, czyli Predator, Reaper i Pavelow. Jak już powiedziałem, miałem bezkompromisowego, który robi, że o jeden killstreak mniej jest potrzebny, więc łatwo mi to wszystko poszło na speedzie. Wbiłem w tym meczu 3 razy Predatora, 3 razy Reapera i 3 razy Pavelowa. Niestety do końca wam tego gameplaya nie mogę pokazać, ale z tego, co pamiętam, ten wynik tego meczu końcowy to jest 52 na 2, mój najlepszy gameplay, jaki wtedy do tamtego czasu udało mi się zdobyć. Na drugiej broni miałem MP9, powiększone magazynki i zabiłem z tego chyba 3 osoby lub 2. Jak grałem z tym szturmem, to w ogóle się nie spodziewałem, że będzie Moab, bo byłem tylko przygotowany na wbijanie paywallowów, nic więcej. Miałem sześcioosobową drużynę, w której był Tubacki Nightmite, Michailo, Dazer Sniper, chyba tak to się mówi, i chyba to tylko tych pamiętam z tymi, z którymi grałem. Wygraliśmy chyba, z tego co mi się wydaje, ten mecz. A teraz o tym, skąd PS3. Jak już mówiłem, mam też PS3, więc będę też z niego nagrywać. Mam jeszcze jednego Moaba w zanadrzu tam zagranego. Też gram z drużyną, ale to jutro lub pojutrze wstawię. Nowiną dobrą jest to, że mam, włącznie z tym, że mam teraz w tej chwili PS3, to też, jak wiadomo, mam Call of Duty Black Ops 2. Już trochę grałem, ale Nie udało mi się tam żadnego dobrego gameplaya tam ugrać, nic sensownego, takiego mniej więcej 40 na 2, coś tego typu. Ale wbijałem dużo tych score strike'ów. Wiem, że jeden mój widz bardzo chciałby, żebym wrzucił Black Opsa drugiego, więc mam zamiar to zrobić. I ogólnie jest duża popularność tej gry na YouTubie, wszyscy to wiedzą. Większość osób woli oglądać nowe części Call of Duty niż stare. Więc wrzucę niedługo jakiegoś gameplaya. Tematem, jaki chciałbym poruszyć, to jest to moja ogólna, jakie według mnie dobre jest Call of Duty Modern Warfare 3. Już tak zrobiłem z Black Opsem pierwszym, ale miałem za mało czasu, żeby dokładnie to omówić. Więc co mi się podoba w tej grze? No, podoba mi się siła shotgunów. Nie jest tak przesadzona jak w Black Opsie drugim, bo w pierwszym nigdy nie grałem z shotgunem, więc... Znaczy grałem czasami, ale tam nie ma tak dobrych shotgunów. W MW3 siła shotgunów jest umiarkowana, nie jest tak duża jak w Black Opsie, jak już opowiedziałem przed chwilą, gdzie było to bez sensu, koleś ma shotguna, to już wiadomo, że leżymy. No chyba że ma jakiegoś automatycznego, który strzela poczwórną serią, to wtedy nie zdąży drugi raz przeładować jakby. To mamy szansę zabić. Jeszcze drugie bronie, MP9, najlepsza broń, druga chyba w historii Call of Duty, jaka mi się najbardziej podobała. A grałem, moje pierwsze Call of Duty, jakie miałem, to było Call of Duty Modern Warfare 2, 1, ale nie miałem internetu, więc nigdy tak jakby w czwórkę nie grałem przez neta. Po jakimś tam czasie sprzedałem. Następne rzeczy, co mi się tam podoba. Assassin jest trochę nobski, ale bardzo się przydaje. Nikt chyba mi nie powie, że to się nigdy nikomu nie przydało. Jak chcemy wbić Moaba, to zwykle tego się używa na specjaliście albo na głównym ustawieniu. Specjalista, najlepsza rzecz, jaką zrobili. Ktoś chce wbić Moaba bez specjalisty, nie ma szans, chyba że tak jak ja tutaj to zrobiłem, trochę kampy nie zaszkodziło, w jednym miejscu trochę posiedziałem, ale Moaba wbiłem, więc się cieszę. Wszystko dobrze, tam szturm i wsparcie. Wsparcie bardzo się opłaca używać wsparcia, pomaga bardzo, więc jest dobrze. I się bardzo podoba wszystko. Bronie, od szturmówek, wszystkie. ACR, najbardziej przesadzona broń, MP7 najbardziej uniwersalna, też przesadzona zresztą, ale shotguny, jak już mówiłem, bardzo dobrze. Nie mogę tutaj, nie mam tak za dużo czasu, żeby omawiać wszystkie bronie, ale skończył mi się już chyba czas z tego, co mi się wydaje, więc pozdrowienia, cześć, nara, proszę suby, łapki mile widziane, cześć.